Ja najczęściej teraz spotykam się z innym podziałem na podział na słodyczy i na zamienniki. Na zdrowe zamienniki. Czy rzeczywiście istnieją zdrowe zamienniki i jakie to są?
Och, bardzo trudno jest powiedzieć o zdrowych zamiennikach. Oczywiście na szali fatalnej jakości baton z hipermarketu, a domowa kulka mocy na bazie masła orzechowego z bakaliami otoczona wiórkami kokosowymi bez siarczanów.
Mhm.
No faktycznie moc, waga tego drugiego jest ogromna.
Jak powiedziałaś, to już sama mam na nią ochotę.
Ja mam na to ochotę, ale po drugiej stronie na tego batonika nie grzech mieć też ochotę, bo ciężko jest się nasycić wtedy, kiedy znasz smak tego słabego, słabej jakości batonika tym, tym zdrowym zamiennikiem.
Mhm. Mhm.
Bardzo trudno wtedy, kiedy już wejdziesz w różną relację z cukrem, ale zachwycić się smakiem zdrowego zamienniku wtedy, kiedy chodzi ci ciągnący karmel z orzechami w otoczce czekoladowej.
Mhm.